Peppo, ty i twój znajomy mieliście ostatnio wiele zajęć, prawda?
Podobno pomagaliście różnym osobom w mieście.
Tak, mój znajomy jest pomocny.
Rozumiem. <laughs> Ty również, Peppo.
Ponieważ byliście tacy grzeczni, zabierzemy was do ziemniaczanego miasteczka.
Uwielbiam je!
O, ziemniaczane miasteczko, nadchodzimy.
Tato Świnko, czy ostatnio nie zakręciło ci się w głowie na ziemniakowej rakiecie?
Tak, ale jestem pewien, że to się już nie powtórzy.
Tato Świnko, nigdy się nie zmienisz.
Ziemniaczane Miasteczko to magiczne i ekscytujące miejsce, w którym sam pan Ziemniak nauczy was, jak ważne są warzywa.
Wsiądźcie do samochodu, gdy będziecie gotowi i ruszamy.
Ziemniaczane miasteczko.
Ziemniaczane Miasteczko. Miejsce odkryć, zabawy i nauki o tym, jak ważne są warzywa.
Hurra!
O, nareszcie tu jesteśmy.
Jest większe niż pamiętałam.
Witam w ziemniaczanym miasteczku! <laughs> Chcecie dobrze się bawić?
Bardzo!
Chcecie odkrywać?
Bardzo!
Chcecie dowiedzieć się, jak ważne jest jedzenie owoców i warzyw przynajmniej pięć razy dziennie?
Um, tak?
Fantastycznie! Będziecie się świetnie bawić! Pamiętajcie, aby zwiedzić cały park! Czeka was wiele ciekawych atrakcji!
Dalej, dzieci, bawcie się dobrze.
Chyba to sobie odpuszczę. Dobra.
Gotowi? Zaczynamy!
Jeszcze raz!
Na pewno odpuszczę drugą rundę.
<laughs> Teraz pomidorem. O, jesteś marchewką. <laughs> Teraz pomidorem. Wow, a teraz dynią. <laughs> O, chodźmy, chodźmy! Za mną!
Peppo, twój znajomy towarzyszy nam już od jakiegoś czasu.
To prawda. Odwiedziliście razem wiele miejsc. Nasz dom.
I nasz dom.
Było super, prawda?
Oczywiście. Byliśmy na razem na plaży. Znaleźliśmy wiele rzeczy w sadzawkach.
Sadzawki! Sadzawki!
I w lesie.
Pomogliście biednemu żółwiowi Tiddlesowi na placu zabaw.
Hurra! I wszyscy wybraliśmy się aż na śnieżną górę.
Ja was tam zabrałam. I do muzeum.
Podobała wam się podróż na Księżyc? Mi tak!
Od jakiegoś czasu widuję was w miasteczku. Zawsze miło zobaczyć nowe twarze. Ho, ho!
A z zamku wichrów widzieliśmy całe miasteczko.
Co to był za widok?
Cieszę się, że odwiedziliście ziemniaczane miasteczko.
Dzięki tobie świetnie się bawiłam. Przyjaciele na zawsze. Na zawsze! Na zawsze!
<laughs>
Dom Peppy. Powrót do domu.